Dzisiaj słów kilka o prawie przyciągania. To taka kosmiczna zasada, która działa na wszystkie obszary naszego życia. Przywykliśmy do tego, aby mówić o prawie przyciągania w kontekście na przykład pieniędzy czy jakichś tam innych rzeczy materialnych. Natomiast prawo przyciągania działa również na nasze relacje, na przykład na nasze przyjaźnie, na nasze takie różne układy z osobami, których traktujemy emocjonalnie. To mogą być bliżsi lub dalsi znajomi. Jednym z ogromnie ważnych czynników jest oczywiście poczucie własnej wartości. Stale o tym powtarzam, ponieważ ludzie odbierają nas poprzez pryzmat naszych myśli o nas samych. Czyli mówiąc najprościej, jeśli lubię, szanuję i doceniam siebie, to inni ludzie również lubią i szanują mnie i doceniają. I mówię tu oczywiście o tych osobach, które w jakiś sposób z nami rezonują, czyli też pracują nad własnym rozwojem mniej lub bardziej świadomie i są dopasowani do nas energetycznie. Warto pamiętać, że zawsze znajdą się tacy ludzie, którym nie będziemy się podobać. Nie ma w tym niczego złego, niczego nieharmonijnego. Jesteśmy po prostu różni. To nie może być tak, że wszyscy ludzie będą na przykład lubić kolor niebieski. No wiadomo, że nie. Jeśli możemy siebie porównać do jakiegoś koloru, do jakiejś barwy, no właśnie, to jedni będą nas lubić, tak jak lubią na przykład kolor niebieski, a inni wolą żółty, czy czerwony, czy zielony, w związku z tym nie znajdują w relacji z nami niczego cennego dla siebie. To jest w porządku. Nie mówię tutaj o otwartej wrogości, tylko o tym, że ktoś na przykład nie zabiega o nasze towarzystwo, bo woli spotykać się z innymi. Więc to jakby nie ma nic wspólnego tutaj z tym, co myślimy o sobie, czyli z naszym poziomem poczucia własnej wartości. Ludzie, którzy nas traktują wrogo, to najczęściej oczywiście nauczyciele i też o tym pewnie wiecie, to ludzie, którzy przynoszą nam lekcje, głównie lekcje kochania siebie, bo jeśli nas na przykład ktoś atakuje otwarcie, otwarcie nas krytykuje, to znaczy, że gdzieś wewnątrz nas jest też taka krytyka. Na przykład na podświadomym poziomie nie szanujemy siebie do końca, nie doceniamy siebie do końca. Nie uważamy, że jesteśmy w porządku, że jesteśmy piękni, mądrzy, inteligentni, sympatyczni, życzliwi i tak dalej.
Ta krytyka to pokazuje, jest takim drogowskazem do tej jakości, którą należy w sobie uzdrowić. Oczywiście mówię tutaj tylko jakby o nas samych, bo my możemy pracować tylko nad sobą. To, że ktoś zachowuje się na przykład wobec nas niegrzecznie, czy po prostu nas oszukuje, czy okłamuje, w gruncie rzeczy dla nas to drogowskaz, tak, co możemy w sobie uzdrowić, natomiast ogólnie jest to też problem tego człowieka. Ja zawsze powtarzam, że człowiek, który jest szczęśliwy i człowiek, który kocha siebie, nie robi nigdy niczego złego innym. Mówię tu oczywiście o świadomym działaniu, bo jeśli ja coś powiem w dobrej wierze, a ktoś inny to zinterpretuje niewłaściwie poprzez pryzmat swoich lęków i swojego niedowartościowania, no to oczywiście też to jest problem tej osoby, a nie mój. Powtórzę jednak, że człowiek, który kocha siebie, człowiek, który jest szczęśliwy, to z reguły jedno z drugim zawsze idzie w parze. To taki człowiek nikogo nie krzywdzi, nikogo nie atakuje, nie okłamuje, nie oszukuje. Po co mam okłamywać i oszukiwać, skoro dobrze czuję się z tym, co jest, czyli sama ze sobą. Człowiek szczęśliwy też jakby nie ma potrzeby atakowania, krzywdzenia innych. To, to duży ogólnik, wiadomo, że to szeroki temat, ale mam nadzieję, że też jest to dla Was klarowne. I teraz zobaczcie, jeśli pojawia się ktoś w Waszej przestrzeni, kto robi Wam coś złego, to najczęściej jest to jakaś lekcja. Często bywa lekcją karmiczną, często wynika z jakiegoś karmicznego nawet zapisu w naszym polu energetycznym. To jest coś, co trzeba uzdrowić w sobie. Jest to taka wskazówka do pracy nad wewnętrznym rozwojem. Ale dzisiaj chciałam zwrócić Wam uwagę na jeszcze jeden aspekt. Czasami to jest tak, że my sami w sobie tworzymy pewne blokady do budowania dobrych relacji. Bo załóżmy, że ktoś ma wysokie poczucie własnej wartości, lubi siebie, ale pomimo tego nie może znaleźć przyjaciół, nie może znaleźć takiego grona życzliwych mu ludzi, przy których czułby się dobrze. Rozmawiam z taką osobą, a ona mówi do mnie, że ludzie mnie nie lubią, bo na przykład mam dużo pieniędzy, albo na przykład osiągnęłam sukces, albo na przykład jestem bardzo twórcza, uzdolniona i oni mi tego zazdroszczą. To jest tylko perspektywa, <laughs> to jest tylko punkt widzenia tej osoby. Ale zobaczcie, zgodnie z prawem przyciągania, ta perspektywa, powtarzanie takich przekonań <laughs> nawet w myślach, też tworzy pewną rzeczywistość. Jeśli ja na przykład powiem sobie, ludzie mnie nie lubią, to ja tworzę nielubienie siebie przez innych. Więc nawet jeśli na tym poziomie kochania samego siebie moje poczucie wartości jest dosyć wysoko i uważam, że zasługuję na przyjaźń i sympatię, ale w kółko będę powtarzać, no ludzie mnie nie lubią, bo coś tam, to ja od razu ustawiam energię w określony sposób. No, to taki trochę przykład na wyrost, bo jeśli kochamy siebie, jeśli mamy wysokie poczucie własnej wartości, to lubimy też innych i w innych ludziach widzimy dobro, a nie to, że nam czegoś zazdroszczą. Więc to jest tylko po to, żeby, żeby sam przykład był dla Was klarowny. Natomiast często nam się zdarza, że y, uważamy, y, że problem jest w innych, że to ludzie nas z jakiegoś powodu nie lubią. Warto wtedy taki ogląd świata też zmienić, czyli stworzyć w sobie taki wzorzec, który buduje informację, zasługuje na przyjaźń, a ludzie po prostu przychodzą do mnie, ludzie mnie lubią, ponieważ możemy wzajemnie wymieniać się pięknem, przyjaźnią, miłością, serdecznością, życzliwością i tak dalej. To też prawo przyciągania. My zawsze mamy wpływ na to, co chcielibyśmy w swoim życiu zamanifestować, także przyjaźnie, także innych ludzi. Pamiętajcie, nie wyobrażajcie sobie, że jeśli na przykład macie bardzo dużo pieniędzy albo w jakiś sposób jesteście inni od reszty, tacy nieprzeciętni, to od razu powoduje, że ludzie was nie lubią albo wam tego zazdroszczą. Niekoniecznie. Mamy różne priorytety. Nie wszyscy ludzie zazdroszczą pieniędzy, nie wszyscy ludzie zazdroszczą talentu. Zawsze znajdą się tacy, którzy pokochają was takimi, jakimi jesteście. Otwórzcie się na to, zaufajcie temu.